Zdejmował czas. I cóż powiecie, ot przeleciało. Rok szkolny minął, jak zlicza czas. Przed nami skończył się rok szkolny, skończyła się droga, skończył się pewien etap edukacji przedszkolnej. Przed wami jeszcze wiele dróg. Droga szkoły podstawowej, droga gimnazjum, droga liceum. Aby dotrzeć do pragnionego celu, musimy się wspinać niejednokrotnie pod górę drogą krętą, ale efekt jest wspaniały, fantastyczny, wymarzony, bo tym efektem będą wasze piątki i szóstki w szkole. I właśnie wybierajcie taką drogę, aby efekt końcowy był zadowalający. I tego właśnie Wam dzisiaj życzymy. Zapraszam na przedstawienie. Wszyscy razem zaczynamy od wierszyka. Co dzisiaj?
Jest za święto, skąd taki nastrój w przedszkolu? Każdy z nas pięknie ubrany i stoi grzecznie w półkolu. Uroczystość jest dziś wielka, koniec roku przedszkolnego. Serdecznie witamy miłych gości na naszej ostatniej uroczystości. A co tu będzie, niech każdy zgadnie. Boimy się tylko, czy dobrze wypadnie. Miłe goście, miłe panie, oto nasze pożegnanie.
I zaśpiewamy teraz piosenkę pod tytułem Cały świat się do nas śmieje.